Dzisiaj ja i mój kolega, mój kuzyn. Oto jest on, Jasiek Miros. Skujemy się na pół godziny w kandankach. Ja nie umiem tego mówić, dobra, więc się skujemy.
Takich. To ja
No i ci zakuwamy już zaraz. I zobaczcie, co mamy takie.
Mhm. O kurde!
Co? Jezus, jak blisko gówno bandziora. Oświetlenie.
Wszedłeś w gówno?
Nie. Dobra, widzowie, się skuwamy, dawaj, ty się pierwszy zakuj. To mi rękę skuj.
Dobra.
Się pierwszy zakuj.
Ja to sobie prawą?
Tak.
Gdzie to kupiłeś, Maksio?
W Empiku. No i co ty robisz?
Zapominam.
W Empiku. Ja sobie bluzę zdjąć!
Dobra. A gdzie jest Empik?
Dobra, czas, start!
Dobra.
I bluzy widzowie nie zdajmy niestety.
Pół godziny. Czemu ja ci dałem prawą rękę?
Minęło już... Ale nie wiem, czemu ty mi dałeś prawą. Ej! Obiektywy, kurde, ja się...
A gdzie jest Empik? Empik? Nie wiesz?
Nie wiem. Nie wiem.
Ja pierdolę.
Obok no.
Ja.
No nie, bo przegramy i przegramy stówkę. Już minęło minuta. Jeszcze 29 minut! Let's go!
Ile minut? 29 jeszcze.
Dobra, chodź, idziemy.
Minuta minęła? A mogę zamienić?
Nie!
Ja pierdolę.
Przegramy stówę od Olka, prawda?
Ja pierdolę.
Nie zostałeś mi. I tu są pieski.
Jaki? Patrz.
Bandzior, bandzior jest.
No właśnie wiem.
Ci! Ja też wiem, ja też nie tą.
Gówno!
Nie, bo przegramy stówę od Olka.
Założyliście się o stówę?
Tak! Dobra, widzowie, idziemy. Teraz przed nami pierwsze wyzwanie. Już prawie minęły 2 minuty. To będzie... Kurde, no nie wiem. Ale powiedział nam takie, no bierz piłkę i musimy iść tam. No beton, chodź. Chodź, idziemy. Tylko że nie możemy jej w ręce brać tej piłki. Tu Bandzior idzie i Mamba. Ej, dobra, widzowie! Zostało nam jeszcze 28 minut. To jest bardzo dobry znak. Nie, bo to się zaraz, dobra, stój, chodź. Chodź. Dobra.
Tylko żebyśmy w gówno bandziora nie wdepli.
Dobra, kopnij.
Jezu, zaraz się odepnę. Ej, można sobie trochę zapiąć się?
Ej, dobra.
Dobra. Ty też się zapnij.
Jestem zapięty. A, dobra, dawaj.
Ale jesteś
A nie, muszę podrapać.
Nie da się.
Dobra, bo ja mam już, bo jest za ciasno chyba. Chodź.
Ja muszę się połączyć.
Dobra, widzowie, nasze pierwsze wyzwanie
Czyli?
to jest takie.
No koniec będzie najtrudniejsze.
Ja.
Musimy biegnąć z piłką, któryś z nas musi mieć piłkę i musimy przebiec aż 15 metrów, więc chodź, ustawimy się. Bierz tą piłkę zostaw. Chodź, idziemy. Ej, dobra widzowie! Minęły już 3 minuty. A my nie przerwaliśmy.
Ile minut? Jeszcze 27.
O nie, ja się muszę czekaj.
Ej, robimy siku?
Po co? Nie. Jesteś głupi. Mój brat jest cioteczny, jakiś porąbany.
Nie, no patrz, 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 patrz.
Dobra, już mamy. O kurde.
<laughs> Tak chyba umie stać.
<laughs> Nie, nie można.
Ludzie, zobaczcie! Zobaczcie!
No zostaw to. Dobra, musimy razem z piłką biegnąć do końca, okej?
Aha.
Ale któryś z nas musi mieć piłkę, okej? Dobra, ale musimy równo biec. No idź.
Elo 3, 2, 0!
No idź, ty Dobra, tutaj minęły prawie 4 minuty, my robimy wyzwanie na 15 metrów. Dobra, ja będę 3, 4. Musimy ciągle biegnąć. Tylko nie biegnij za szybko! I musimy gola strzelić. O, dobra! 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 Jest! Gol! Zaliczyliśmy pierwsze wyzwanie, piona! Piątka! <laughs> Piątka! Piątka!
A, tak?
Nie, minęło już nam 5 minut. Nie, 4.
Jak ja mogę w tym chodzić?
4 minuty. Widzowie minęły.
Idziemy po lody?
A gdzie są lody?
W dolnej lodówce.
Idziemy? Idziemy po lody? Nie.
No kurde!
Dobra, dobra, to chodź, idziemy po lody.
Bo się Ja wam nie przyniosę.
Nie chodź.
Nie.
Dobra, my sami. Tylko jakby otworzymy te lody, jak ja kamerę trzymam.
Jak my te lody otworzymy?
Ej, zaraz widzowie, minie już 4 minuty. To jest bardzo dobrze.
No?
Już minęło pierwsze wyzwanie za nami. Co? Dobra, widzowie, jak my mamy tu wejść?
Ja wam pójdę.
Po schodach. Nie!
Nie, nie idź, nie idź, nie idź, my musimy, to jest nasze wyzwanie.
My musimy! My musimy!
Krzysiek, to jest nasze wyzwanie.
Dobra, idź!
Krzysiek, to jest nasze...
Nie, poczekaj! Idź! Czekaj, ja muszę...
Krzysiek, to jest nasze zadanie.
Ale dobra, sami sobie zjemy.
Dobra, sami sobie weźmiemy, ciebie nie bierzemy.
Nie. Minęło, widzowie, już 5 minut. 5,5. Jakie są tu lody?
Jeszcze jeden chyba jest.
Nie, bo ja zaraz Krzysia odczepię.
Jeden jest.
To ty zjedz sobie.
Nie, dwa są, dwa są, dwa są.
Ja nie chcę. Ja tych nie lubię. Ja się kopnę. Otwieraj. Jak to otwierzę?
Jak ja to otworzę?
Czekaj, ja mam pomysł, czekaj. Pomożemy widzów.
Ja otwieram.
Dobra, ej, widzowie. Kurde.
Już, kur...
Nie, bierz.
Ja dzisiaj widzę jeszcze jadę na ryby, będzie kolejny odcinek. Ale nie wiem, czy będzie odcinek. Chyba nie. Ej, dobra, widzowie, minęło tam już 6 minut. Już mi jest gorąco w tym. Ej, widzowie, jest problem, bo ja chcę tą bluzę zdjąć. Że nie mogę. Chodź tym. No bo wtedy będziemy musieli się odpiąć.
Aha.
Jest mega fajnie, bo mi na... <laughs> Dobra, nie jest mega fajnie. Ej, jak? My musimy do tyłu iść. Nie, to ty idź pierwszy. To się wyprawia w tym. Jezus, już myślałem, że się odczepimy. Czekaj, bo się zaraz odczepię. Dawaj, idź. On jest sobie loda, ja nie mogę loda jeść. <laughs> Już nie mam siły. Nie, może się podrapać. Dobra, chodź, idziemy. Ej, dobra, minęło widzowie już 6 minut. Idź, idź. Idź! Ej, dobra, widzowie! Minęło już 6,5 minuty. Chodź. Idziemy. A widzowie, mamy wyzwanie za 2 minuty, prawda? Za minutę, nie, już mamy. No teraz idziemy właśnie robić kolejne wyzwanie.
Lodem?
Nie. Pomidorów trzeba wziąć. <laughs> Chyba wiesz, co będziemy robić. Kto nie wie, to... Kurde! Głupi pomidor. Dawaj, <laughs> chodź! Dawaj, chodź! Idziemy. To wyzwanie jest śmieszne. I nie wiem, czy możemy je wam pokazać, widzowie, bo jest chore.
Ej, zaczekaj, chodźmy tu.
Co ty będziesz? Ale chodź, mamy <laughs> taki pomysł.
To jest kosz na patyki.
Dobra, minęło już widzowie 7 minut, zostało jeszcze 23 minuty.
23.
Minuty, dobra, musimy... Jasiek będzie musiał, musi tym pomidorem, tą ręką, którą ma. Czekaj, czekaj! Podtrzymaj pomidora, nie rzucaj jeszcze. On musi tego pomidora rzucić tą ręką w kadajkach.
Dzięki.
To weź tam w drzewo.
W co? W drzewo?
Tylko traf. Przybliż się.
Prawą?
Tak! Nie, tak.
Prawą?
Czekaj, dawaj, dawaj!
Prawą?
Dawaj, rzucaj. Jest! Trafił! Czekaj, musimy je rozbić, żeby było zaliczone. Mamy 3 próby. Teraz ja. Teraz ja!
Nie.
Musimy je całe <laughs> rozbić. Takie jest zadanie, bo i to w kadajkach to jest ciężkie. Nie! To jest ciężkie! No weź tą rękę bliżej!
Teraz ja?
A mogę ja? Zaufaj mi, mogę trochę.
<laughs> No, dobra.
Czekaj, mam pomysł. To wiem! To jak ja będę rzucał, to ty rękę do przodu bierz, okej?
Dobra.
To czekaj, dobra. 3, 2, 1.
Nie! Widzowie, nie udało się, przegrywamy ten odcinek! Idę po Olka! Zostaw, zostaw! Idę, chodź po Olka. Widzowie, wytrzymaliśmy z 8 minut, 8 minut. Ale ten filmik jest zakończony.
Już, ale to było ciężkie.
No, a jak widać garstek, bo to się zerwało.
No.
Ona jest chyba czerwona.
Dobra, jednak nie może być takiego planu. Co?
Ale ten filmik jest zakończony już. Olek!
A robimy kolejny?
Tak, Olek! Chodź!
Nie udało się.
Nie wytrzymaliście?
Nie.
Jak robiliśmy wyzwanie, to nam się zerwały.
Mieliśmy tata tą ręką, którą można ręką rzucić.
Widzowie, nara! Nara!